Cześć, dzisiaj chciałem zaprezentować noże wędkarskie, scyzoryki Gerlacha. W większości posiadam czerwone. Są też dwa czarne, chociaż w jednym zostały uszkodzone przekładki, najprawdopodobniej przegrzane, bo uległy skrystalizowaniu, względnie jakaś chemia na nie podziałała. Do tych czarnych mam etui. Tutaj jest nowszy, tu starszy. Wydaje mi się, że ten będzie starszy, gdyż tutaj mamy jeszcze kabłączek wykonany z takiego okrągłego drutu, zakuty, a we wszystkich innych już jest taki płaski pasek stali. Kolejną różnicą istotną jest, jak rozpoznać starszy scyzoryk. Tutaj mamy stalowe prowadnice, a na przykład na tym są mosiężne. Niestety większość tych scyzoryków, chyba jeszcze z pięć, które tu posiadam, z mosiężnymi prowadnicami mają połamane sprężyny. Inna różnica to na przykład ten ma tylko jedno ostrze, to jest jedyny taki, jaki mam. Wszystkie pozostałe mają po dwa ostrza. Dodatkowo scyzoryki były różnie oznaczane. Tutaj mamy bez korony osiemdziesiąty siódmy rok, osiemdziesiąty ósmy, osiemdziesiąty dziewiąty, osiemdziesiąty dziewiąty. Tutaj tylko Stainless Poland. A na tych z koroną, no tutaj też jest bez korony. Na tych z koroną nie ma dat, więc część z nich była tak oznaczona, część inaczej. Podejrzewam, że to zależy od lat produkcji. Scyzoryki z mosiężnymi przekładkami, tak jak ten, ten na przykład, posiadają koronę. One są starsze. Pod koniec P R L-u pozbyli się korony, a zaczęli bić rocznik wybicia. Mankamentem w tych scyzorykach, poza uszkodzeniami okładek, tak jak tutaj na przykład są dobre sprężyny, to okładki popękały, a popękały dlatego, bo używano plastiku, który lubił się kurczyć. Na tych małych Gerlachach jest ten sam efekt, ale już na tych są skurczone, ale nie popękane, na niektórych. To drugim mankamentem było to, że ostrze było bardzo wąskie. No i w większości tych scyzoryków, tak w jednej piątej długości od końca ostrze było złamane, pęknięte i ludzie to zaszlifowywali, tak jak na przykład tutaj, że mniej lub więcej, ale jest skrócone, to widać porównanie, a brakuje jednej piątej mniej więcej ostrza. Szkoda, bo no fajne są te scyzoryki, ale to, to były delikatne, a ludzie pewnie ich używali do prac nieprzeznaczonych i dlatego dużo z nich dotrwało do dzisiejszych czasów w stanie, który niestety dyskwalifikuje je do dalszego użytkowania albo jako ładny egzemplarz kolekcjonerski. Jeśli chcecie zobaczyć więcej filmów o scyzorykach starych, nowych, polskich i zagranicznych, to zapraszam do zajrzenia na mój kanał.